Witam po przerwie. Mówiłem pierwszego września, nie chciałam, zapomniałem co nie? Wilczek mi dzisiaj przypomniał. Zaczynamy z serią Banbanów. Wtedy była siódemka, zaczynamy od zera. Piękna muzyczka, wszystko pięknie. Playu. Dziecięce dźwięki. Nic się nie... Krzesło zniknęło! Uuu. Problem, krzesło zniknęło. Nie widziałem. Jak widzieliście, to napiszcie <clears throat> w komentarzach, ja nie widziałem. Tu jakiś ufludek jest, to najważniejsze. Ufludek z keczupem. Czerwono. No i co tak długo? Co to taka grafika? Jak z koziej dupy wzięta jakaś. Besta mi daj to. Apli. I tu jeszcze świateło. Apli. Och, lipa jednak to największe to chyba nie był dobry pomysł. Jednak zmniejszamy się plosią. Ale mój pażarnik nie daje sobie rady z sakami i banbanami. Bum, kartenia. Otwieranie. Da, da, da. Pilot. Hmm. Przeczytajcie sobie jak chcecie. Ja tak aż nie umiem angielskiego, ale coś tam było napisane, nie wiem. <clears throat> Na coś baterię przeczytałem, chyba o baterii łazi. O. Mówię, tutaj nic nie, nie byłem <clears throat> tu jeszcze. To idę.
Ciekawe, czy jak chodzi jak SpongeBob. Meduza. Stinger Flynn. Możecie sobie przeczytać. Mówię, że nie umiem. Tutaj ma niewielu rąk. Pomaga mi pomóc wielu, dużej ilości ludzi, czy coś takiego, ja nie rozumiem. Ale tam było napisane chyba jakiś Stinger Flynn. Jumbo Josh. Jumbo Josh mówię, tam był Stinger chyba Flynn mówi, nie wiem nawet. Jedz warzywa i owoce, żeby być takim silnym jak ja. I przy okazji nie mieć, nie mieć końca w mordzie. Trochę ci się chyba przytyło na rękach. Tu nic nie wchodzi, ale tutaj dużo już wchodzą. Hmm, nie zauważyłem ciebie. Leć, Droniksu! O. Ciekawe, do czego jest ten drugi. Tada! No i co? Tu się nie otwiera. Tam już coś widzę, chyba tego stworka. A co? Dron ma teleportację, magia. Teleportujący się dron. A tu? Tu skaczemy. Tu bierzemy tą kartę, dobra. Chodzimy. Ptasior! Dronixon. Mamy problem, Mixon. Leć tam może. Halo? Ptaku. Dronixon, śmieciu. Wali w tego ptaka. Leć w niego. Drzwi się zahaczył, gówniok jeden. Tu leć. Co za pierdoła. Tu leć. Zahaczył mi się. A ptak uciekł. Dobrze, że tą jasność włączyłem, bo widać chociaż co jest. Już nie trzeba nawet było tego włączyć, ale okej. Przestań mi z tą muzyką. Zium, zium jakiś. Ban Ban mówi.
Dzielenie jest dobre. Twoje trzustki są moje. Dzielenie jest dobre, twoje trzustki są moje. Jak dzielenie jest dobre, to jedną weź dla siebie, a jedną mi zostaw. A potem pogadamy, śmieciu. The end is here. Koniec jest blisko. Prędzej tego przedszkola przez zasady B H P. Ale okej. Kurczak. Aha. Opila Bird. Znajdź jajka do opili. Opi-, Opila Bird misja. Opila ptak jest chyba niedostatecznie głodna, nie wiem. Musi zjeść sześć jajek. Poszukaj ich. Nie wiem, jak to się czyta, ale coś... Mój łamany angielski mówi, że tak to się czyta. Jedno jajco. Blue. Donald Tusk. Żera podatki. Tusk to Donald Tusk. To coś jest. Mówię tak, idę. Idę, patrzę. I nagle jakiś guzior. Widziałem już wcześniej to jajko tutaj, ale nie wiedziałem, że jest jakieś tajne przejście. Zjeżdżalnia. Ach. Co tu? Nie wiem. Dron, masz przycisk! Gdzie ty jesteś? A tu. Leć, to jest twoja praca. Ty w to leć? O, nie wiem, myślałem, że będzie coś na, na jakiejś ławce. Mm. O, kolejne. Och, ja coś włączyłem, jakiś przycisk. Jajko mi dajcie. Jajka nie mogę. O. Ej, to kolejne. Nie było go. O, no to może sobie cofnąć, ale raczej go nie było. <clears throat> Myślę, że coś będzie w łódce. O wilku mowa, przyleciało jajo i przyleciało bajo jajo, srajo jajo, stare glajo. Donald Tusk, nie zżeraj mi podatków. Muszę je mieć na swoje kości.
I ta luczka dla syna, kurde, też. Ptaszorze. Na całą rodzinę wykarmić ogólnie. Co to jest? Ja nie mogę z mordą nawet coś, coś wyciągnąć tej ptaszej pszenicy. Och. A to tu jest ta żółta karta potrzebna. Nie wiem, o co chodzi tylko z tą szybą białą, tą żółtą szybą. Nie wiem, ona ma jakoś być stłuszczona? Nie działa. Może trzeba jakoś za to dać. Nowa technika. Niszczenie szyb i potem walenie. Naughty corner. Kącik niegrzeczny. <clears throat> Głupie krzesło te kurde. Jakieś. Nie wiem, tu znowu coś. Extraction at one. Nie wiem niestety, co to znaczy, ale jedynka jest podkreślona, tylko to bym sobie przetłumaczyć. Młotek! Tam był jakiś dechę, chyba pamiętam, nie wiem. Tutaj koło tego ptasiora. Ptasiur! Ptasiur. Da się tędy? Da. Press jump, icon to jump. Jump, icon to jump. Karta. Dobra, tu jest ten ptaszor, Opila Bird, czyli Opila ptak mówi. Śmiech to najlepsze lekarstwo. Uśmiechaj się więcej, czy coś takiego? Nie wiem. Mówię, że mam łamany angielski. Dobra, wchodzimy na tą kanapę. Nie wzdychaj, maszyno. Keciupowe ślady. Mariusz, siedź tam w tej piwnicy! Przecież daję ci żareło. A nie. A jak chcecie, to za zostawiajcie subskrypcje i łapki w górę. Ja mam to w dupie. Ja nagrywam, bo chciałem zawsze i chcę. Mi nie chodzi... Albo tak, on był pomarańczowy. Nie, nie patrzyłem na niego. Jaki on był? Fioletowy chyba. Jak jest. To co on był? Zielony? Nie, pomarańczowy? Nie. Biały? Nie wiem. Ten był kury, ten był czerwony. A nie, ten nie wiem. Ten był czerwony.
Ogólnie polecam Luczkom oglądać, ale nie zwykłego, tylko przez dwa E. Czy tam jak on woli bez coś tam bongo, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, bez zbędnego marudzenia tam robimy tą tego śledzia, może nawet drugą część. Dzisiaj będzie, kurde, dalej. Ty byłaś różowa, bo ty jesteś tam. Ptaszorno. Ptaszorno bądź. Ty byłaś. Ty jesteś różowo, tak? Tak. To jaka był, to jaka była ona i on? To co, on był niebieski? On był chyba fioletowy, ale co? Ja myślę, że on był w takim razie niebieski. A ta była biała. Och. Jo, dobrze. O, co to kartka? I alone. Nie wiem, co to znaczy. I want to play with the whole bit, but everyone left me. Kurde, nie wiem, co to znaczy te. Możecie sobie przetłumaczyć, ale ja nie wiem, o co chodzić. <clears throat> Tu może czy one te postacie śpiewają jakoś? Dron. Tu jest przycisk, coś czuję, że się aktywuje. Gdzie ten ściuras? Mm, mm, mm. Dronek. Dronixon. Drosraxon. Drosraxon, gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra. Bierzemy kartę, ale mam pomysł. Ja myślę, że ten ptak już będzie mnie tu gonił, a więc zrobimy tak. Szybko bierzemy kartę. I ten ptak nagle tu jest. Dobra, dawaj jumpscare'a. Coś czuję, że gdzieś stał, to na mnie zrobił jumpscare. Uwaga, będzie głośno. Co to miało być? Myślałem, że to będzie jakiś... Eee, wow, e. A nie. Kurde, ja nie mogę, co to ma być. Moneta i T. O, matko. Matylda. Amita. Pamiętajcie, matka jest najważniejsza. A co mam porobić? Kurde, coś tam napisała.
Co ja zrobiłem? Zepsułem grę. Aha. I to co ja mam teraz zrobić? Ten ptak tutaj jest. Ja nie mogę, zepsułem grę. Dobra, już wiecie, jak zepsuć garn... Garnka w Banban. Gardena w Banbana jeden. Shuriken by pewnie powiedział. Garnek w banan. Albo tak. Nie wiem jak. Dalej, droniku. Dronaxon. Tym razem patrzymy, aż ta krowa przejdzie. Dronaxon. Wziąłem to? Wziąłem. Leć już, Dronaxon. Dronaxon. Dobrze, to był plan. Kurde, co tutaj się dzieje? Tu coś jest. Szybko, klikaj to. Chyba spadł ten ptaszor. Nie widzieliśmy. Jeszcze już tutaj łebem zahaczył. Coś. Nie widać tego ptaszora, bo to byśmy widzieli. Jest pod mapą, bo mam światło na maksa. O, to ty jesteś właśnie. Banbalina mówi. Dzieci są darmowe? I dla wszystkich coś tam... I coś tam dla wszystkich jest? Co ty gadasz? Pan, Banbalina chyba tak się nazywa. Kapitan Fiddles mówi. Uga, buga, buga, uga. Ty głupi jesteś? Nic nie takiego wyglądasz, jakiego cię nazwałem. Tam znowu coś. Nie wiem, czy słyszeliście, ale coś mi przylasło, nie wiem co. Coś czuję, że to był Luczysław Bączysław. Ej, ej, a tutaj jest jakaś kartka. Seed dwa D, klasa E, data dwa tysiące szesnasty, prezent act check-in, jakiś kod kreskowy możecie zeskanować. Utman Adam, czyli nie wiem, kto to był ten Utman. Ale coś czuję, że chyba chodzi o tego Banbana całego. To jest główna maskotka. Leć, Dronikson. Dronikson pięć tysięcy. A tak. A wow, gryź.
Dobra, pięknie. Tadam! Wiedziałam, że coś tutaj się zapadnie, bo tutaj była taka dziwna krecha. Nara! Patrzymy, czy to zniknie. Nie, chyba zjechał po prostu. No nie wiem. Tu jakiś telewizor. Wentylacja pięć tysięcy. Śmietnik. O, winda! Teraz ino nie wpaść do tej ciemności, bo, bo zdechniemy. A widzieliśmy, to jest jakaś moneta tylko i to i taki jest dźwięk zdechania. Dobra, jedziemy windą. Coś tutaj może chyba zwykło dziać w tej pustce. Coś czuć, taka dziwna, duża pustka. Więc ja... O, tam coś jest, jakieś okno życia. Ej, patrzcie, jeśli one normalnie na maksa coś białego. Co to było? Co to za okrzyki godowe? To są chyba gorylla jakaś. Goryl... Godzilla! Co to ma być za Godzilla? Godzilla tej, pokazuj się. Godzilla! Co to jest za kulfon? Kulfon, kulfon, co z ciebie wyrośnie? O cholipka. Kulfon chyba zdechł. O cholipa, coś wybuchło. O cholipa, co się dzieje? Cholipa, nic nie mogę zrobić. Co? To już koniec? Ale śmieszna pioseneczka. No dobrze, to kończymy na tym ten odcinek. Adios, widzowas. And widzowajski. Chyba. A nie wiem, jak się mówi.